Witam serdecznie w piątek 23 stycznia. Dzisiaj w porannej fazie handlu udało się osiągnąć nowe maksimum cenowe ruchu wzrostowego zapoczątkowanego w węźle popytowym 2238,44. Niestety w miarę upływu czasu ten entuzjazm popytu zaczął ewidentnie słabnąć i o tyle niepokojąca kwestia, że generalnie prowzrostowe nastroje utrzymywały się i nadal utrzymują się na rynkach bazowych. No na razie trudno oczywiście mówić, czy też interpretować te wydarzenia w kategoriach porażki byków, niemniej jednak doszło jedynie w tej chwili do naruszenia eksponowanej przeze mnie zapory podażowej 26-29, no i przydałoby się, aby akurat w tym przedziale cenowym popyt wykazywał się nieco większą konsekwencją, bo to kolejny stosunkowo istotny opór techniczny. Wsparciem najbliższym pozostaje przełamany wczoraj węzeł 2283,89, posiadający wzmocnienie z kolei w postaci czerwonej median line i można wstępnie założyć, że dopiero negacja tej strefy byłaby świadectwem słabości byków i ten czynnik mógłby doprowadzić ostatecznie do powrotu indeksu w okolice bazowego wsparcia 38,44, czyli dość kluczowa rozgrywka w tej chwili w rejonie 26-29. Podobnie wygląda to na kontraktach, również z naruszeniem analogicznej strefy oporu 32-37. Rynek się na razie broni tutaj w okolicy zniesienia 18,6, to jest poziom 2323, ale większe znaczenie, jeśli chodzi o lokalne wsparcia, przypisałbym strefie 2305-2309, zwracając tutaj przede wszystkim uwagę na to charakterystyczne przecięcie dwóch linii ML. Negacja takiego wsparcia sygnalizowałaby ponadprzeciętny wzrost aktywności podaży, co z kolei doprowadziłoby zapewne do konfrontacji w dużo istotniejszym obszarze wsparcia 2285,90. Na razie popyt kontroluje wydarzenia na rynku. Obrazem tego jest obrona zniesienia 18,6. Jeśli udałoby się pokonać opór 32,37, czyli notowania przebiegałyby konsekwentnie ponad tym właśnie przedziałem cenowym, byłaby to zapowiedź kontynuacji ruchu z możliwością przetestowania kolejnej zapory podażowej 2362,69, a to już węzeł wytyczony na bazie 38,2 całej bessy zapoczątkowanej we wrześniu 2014 roku.
Indeks DAX konsekwentnie na północ, przełamanie wczoraj strefy 10 410, 10 440, kontynuacja ruchu i test kolejnej zapory podażowej 10 600, 10 635. Natomiast strefa wymieniona przed chwilą 410, 440 powinna w tej chwili przeobrazić się jako lokalne wsparcie. Gdyby było inaczej, potraktowałbym to jako wstępny sygnał słabości indeksu niemieckiego. Na S&P powrót do znanego nam już przedziału 2055-62. Jeśli udałoby się pokonać właśnie ten węzeł podażowy w połączeniu z zieloną median line, to tak jak sugerowałem ostatnio, indeks powróciłby prawdopodobnie w okolice ostatniego szczytu, to jest poziom 2093. Najbliższe wybronione zresztą wsparcie to niezmiennie węzeł 1984-89. Dziękuję.